Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. W dniu dzisiejszym przyjrzymy się ponownie indykatorowi Pi Cycle Top. Dostawałem w międzyczasie od Was wiele pytań na temat tego indykatora, dlatego też postanowiłem jeszcze raz spojrzeć, spojrzeć na, na ten indykator i, i sprawdzić tak naprawdę, czy jesteśmy blisko szczytu na, na, na Bitcoinie. To jest B K World, ja mam na imię Bartosz, zapraszam serdecznie do oglądania. Pi Cycle Top Indykator jest to indykator stworzony przez Philipa Swifta. Zbudowany jest tak naprawdę z dwóch średnich kroczących, dziennych średnich kroczących, D M A, D M A w tym wypadku. Jedna z nich, czyli ta żółta, żółta linia, żółta średnia krocząca, jest to średnia krocząca składająca się ze stu jedenastu dni. Z kolei wolniejsza, zielona, którą tutaj właśnie widzicie, jest to średnia składająca się ze średniej, dziennej średniej kroczącej trzystu pięćdziesięciu dni pomnożonych razy, razy dwa. Głównym zadaniem tego, tego wskaźnika jest wskazanie momentu, momentu szczytu, osiągnięcia szczytu na, na cenie bitcoina i uzyskujemy to w momencie, kiedy dwie te średnie, to znaczy żółta szybsza przetnie, przetnie zieloną, zieloną średnią kroczącą, wolniejszą w tym wypadku od dołu. I w tym wypadku mieliśmy takie, taką sytuację hmm, historycznie trzy razy. Było to w dwa tysiące siedemnastym roku, jak i w dwa tysiące trzynastym, kiedy, kiedy takie, takie właśnie przecięcie mieliśmy dwukrotnie. Co jest ważne, sam ten indykator powstał dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc tak naprawdę nie wiemy, czy, czy ten indykator jest tak naprawdę jest predykcyjny, tak? Bo oczywiście indykatory można tworzyć tutaj dowolnie, dowolnie je konfigurować i dopasować tak naprawdę je do historycznych danych, tak jak to mamy w, tą, w tym wypadku. Do tej pory tak naprawdę jeszcze od powstania tego indykatora nie udało się zweryfikować, czy faktycznie ten indykator można, można go uznać za indykator predykcyjny, który faktycznie wskaże nam, wskaże nam ten szczyt. Co jest tutaj też kluczowe, po przecięciu się, hmm, historycznie oczywiście, po przecięciu się tych średnich w tych trzech do tej pory punktach, yy, okazywało się, że osiągnięty szczyt na, na cenie bitcoina mniej więcej oscylował w okolicach trzech dni od, od przecięcia się tych średnich. Aktualnie, tak jak widzicie, te średnie dalej jeszcze się nie przecięły i one tutaj się dosyć mocno zbliżyły do siebie, co nie oznacza, że tak naprawdę jeszcze może potrwać to długo, długo, zanim te, te w ogóle średnie się, się przetną. Oczywiście, kiedy byśmy teraz tutaj mieli nagle jakiś wyskok w okolice kolejnych dziesięciu tysięcy, inaczej wzrost o kolejne dziesięć dwadzieścia tysięcy, to oczywiście jak najbardziej możliwe jest to, że ta cena, inaczej, że te średnie się tutaj w końcu, w końcu przetną, ale nie jest to oczywiście tak oczywiste, ponieważ jeśli byśmy mieli nagle tutaj jakąś głębszą korektę, kolejne, powiedzmy kolejną korektę dwudziesto-trzydziestoprocentową, to wiadomo, że szybsza średnia krocząca odsunie się z kolei od, od, od zielonej średniej kroczącej. Co nie zmienia faktu, że jest to indykator, który przykuł moją, moją uwagę w pewnym momencie i sobie go gdzieś tutaj obserwuję, ale na pewno nie jest to, nie jest to indykator, który jest tutaj u mnie, u mnie jakimś priorytetem do, do śledzenia, ponieważ głównymi czynnikami, jakie biorę tutaj pod uwagę, jeśli chodzi o wzrost czy spadek, spadek kursu, to oczywiście jest, jest tak naprawdę fundamentalne podejście do całego projektu pod nazwą tak naprawdę Bitcoin. I tak naprawdę jeszcze oczywiście sentyment, który w tym momencie, jak, jak zresztą widzimy szerokim, szerokim spektrum, no sentyment jest, jesteśmy w hossie i tutaj póki co nie widzę oznak, żeby miało się to zmienić. Oczywiście są to moje subiektywne, subiektywne opinie i tutaj nie powinniście tego brać jako, jako jakąś poradę inwestycyjną, ponieważ jest to tylko moje spojrzenie na, na, na ten rynek i, i tutaj na pewno nie, nie trzeba brać, nie powinno się brać czyichś, czyichś poglądów jako swoje i tutaj tak naprawdę trzeba własną lekcję odrobić i, i własne wnioski wyciągnąć. Ok, przejdźmy jeszcze do, do platformy TradingView. Tutaj również mam zaimplementowane, zaimplementowane w tym momencie te dwie średnie dla, dla indykatora Pi Cycle, jak widzicie. Tutaj będzie to na pewno bardziej widoczne. Sobie popatrzymy, jak bardzo w tym momencie te dwie, te dwie średnie tutaj się do siebie zbliżyły. Sobie to zmierzmy. Oczywiście taka miarka orientacyjna, około dwa i pół procent plus minus, oczywiście jakiś tutaj błąd statystyczny na uchwycenie tych dwóch średnich, ale około dwa i pół do trzech procent, one są mniej więcej w takiej różnicy w odległości od siebie. Jeśli tutaj popatrzymy oczywiście znowu historycznie na ten wykres, na te dwie średnie, to poprzednie przecięcie się tych dwóch średnich mieliśmy, tak jak mówiłem, w grudniu, w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku. I tak jak widzicie tutaj przez bardzo, bardzo długi czas, pomimo tego, że cena, cena sobie stabilnie rosła do góry, te, te średnie zbliżały się, ale też były w odpowiedniej odległości do siebie, zanim doszło właśnie do, do tego przyspieszenia na cenie, na cenie Bitcoina i, i tak naprawdę, jak widzicie, osiągnięcia przecięcia się tych dwóch średnich, po czym właśnie powstał nam ten szczyt i faktycznie cena od tamtego momentu zaczęła nam spadać. Jeśli sobie przemierzymy jeszcze tutaj szybko mniej więcej jaka to była odległość, to myślę, że to będzie bardzo porównywalna. No tu w tym wypadku około czterech procent, ale tak jak widzicie, z, z biegiem czasu ta średnia, te średnie zbliżały się do siebie i w końcu doszło, doszło do przecięcia się tych średnich. Z kolei jeszcze idąc dalej historycznie do dwa tysiące trzynastego roku, akurat musimy sobie tylko to, ten wykres poszerzyć, żebyśmy widzieli lepiej.
Ok. I tak jak sobie zerkniemy, to mieliśmy w dwa tysiące trzynastym roku dwa takie, dwa takie przecięcia i podo-, podobnie, kiedy ta cena nagle przyspieszyła, ten wzrost znowu był bardzo dynamiczny, dopiero wtedy dochodziło do, do tego, do tego właśnie przecięcia. Ale tak czy inaczej, na tą chwilę jeszcze mamy jakiś zapas i tak naprawdę nie wiedząc tego, nie wiedząc tego, co się wydarzy w najbliższych dniach, czy też w najbliższych tygodniach, hmm, oczywiście ja jestem cały czas optymistą i tutaj uważam, że hossa jeszcze, jeszcze chwilę potrwa. Mówię tu, mówiąc oczywiście o, o całej otoczce fundamentalnej wokół rynków finansowych, ale to jest oczywiście moje, powtórzę się, moje subiektywne zdanie. Więc tak czy inaczej, czekamy, czekamy tutaj na przecięcie się tych średnich i dopiero wtedy będę, będę w stanie gdzieś stwierdzić faktycznie, czy ten indykator jest w stanie nam coś pokazać, czy tylko, czy tylko właśnie mm, dopasowane zostały dane i w którymś momencie po prostu te średnie, średnie się przecięły. Jeszcze chciałbym Wam zwrócić uwagę na, na R S I. Jeśli weźmiemy sobie miesięczne R S I w kontekście właśnie, czy jesteśmy już blisko, blisko szczytu, to tak jak tutaj widzicie, historycznie R S I, ale na, świe-, na świeczkach miesięcznych, tak jak widzicie, jeszcze wygląda tutaj, że jest zapas, zapas, zapas do, do, do wzrostu, do dalszego wzrostu, ponieważ historycznie, tak jak tutaj widać, coś tu troszkę nierówno, może to wyszło, ale historycznie w okolicach dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu pięciu, dziewięćdziesięciu czterech procent osiągaliśmy szczyt, szczyt na, na cenie bitcoina i wtedy rozpoczynała się korekta. Ale znaczy odwrót tak naprawdę od hossy, czyli wchodziliśmy w okres, w okres bessy. Teoretycznie jest tutaj ca-, cały czas zapas, czy tak będzie i tym razem, tego, tego niestety nie wiemy. Zobaczymy, zobaczymy, co rynek nam przyniesie i pokaże w najbliższym, w najbliższym czasie. Tak czy inaczej, widzicie, szczyt, szczyty odbywały się właśnie w momencie, kiedy R S I zbliżało się do dziewięćdziesięciu sześciu do dziewięćdziesięciu siedmiu procent. Jesteśmy w tym momencie w okolicy dziewięćdziesięciu jeden procent. Jeśli spojrzymy sobie dodatkowo jeszcze na mo-, model od Williego Woo, Bitcoin Price Models, a w szczególności na, na górną bandę, czyli tą zieloną przerywaną linię, która tak naprawdę mówi nam o, y, łącznej kapitalizacji, y, łącznej kapitalizacji rynku Bitcoina pomnożonej przez trzydzieści pięć, to wtedy, kiedy skorelujemy sobie to właśnie z Pi Cycle Indicator, kiedy wyznaczane były właśnie te, y, wierzchołki w danej fazie, w, da-, w danej fazie, w danym momencie, to, to znowu tak sobie zobaczymy, że Pi Cycle i dotknięcie, dotknięcie właśnie zielonej bandy, jeżeli, jeżeli chodzi o model Williego Woo, potwierdzało tylko właśnie to, że mamy odwrót, odwrót od hossy i wchodzimy w okres, w okres dekoniunktury, jeśli chodzi o, o rynek Bitcoina. Czy będzie tym razem tak samo? Nie wiemy tego. Tak jak widzimy, górna banda zaczyna nam odjeżdżać coraz wyżej i w tym momencie, kiedy, jeśli sobie nawet to zoomujemy i popatrzymy, to dzisiaj byśmy mieli, musieli osiągnąć cenę około stu dziewiętnastu tysięcy, stu dziewiętnastu tysięcy dolarów za jednego bitcoina, co jest no, w takim ekspresowym tempie niemożliwe. Musiałaby cena wzrosnąć ponad dwukrotnie, więc zobaczymy, co dalej. Różne modele już obserwowałem, obserwuję dalej i te ceny, te ceny tutaj, jeżeli chodzi o te modele, są bardzo różne. Od sześćdziesięciu tysięcy jako szczyt do dwustu osiemdziesięciu nawet, więc tutaj bardzo trudno tak naprawdę oszacować, gdzie faktycznie będziemy mieli, mieli ten szczyt w tym, w tym cyklu, w tym cyklu właśnie ceny Bitcoina. Ok, jeśli macie jakieś pytania odnośnie właśnie Pi Cycle, Pi Cycle Top Indicator i oczywiście jeśli macie również jakieś swoje własne przemyślenia, to zachęcam do pozostawiania w komentarzach pod filmem, do zostawiania swoich opinii czy też pytań. Jeśli, jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie i zapraszam na kolejny content. Do zobaczenia, cześć!